dziesięć lat temu, kiedy pierwszy raz planowaliśmy święto miodu i wina, chcieliśmy wtedy, żeby mówiono, że właśnie w Gromniku to jest wino i miód i Gromnik, żeby był utożsamiany właśnie z tymi produktami. Mamy siedemnastu wystawców. Jestem dumny, że udało się trafić z świętem. Udało nam się zaproponować mieszkańcom nie tylko gminy Gromnik, ale pewnie powiatu. Z tego co wiem, tutaj są z Mielca, są z Krakowa, są z Rzeszowa, goście są z Nowosądecczyzny. Taki spokojny czas na to, żeby przy lampce wina zrelaksować się, a o to nam właśnie chodzi.
Co roku staramy się tutaj być i jednak promować tutaj przede wszystkim lokalnych przedsiębiorców. Jest w tym momencie około kilkanaście winnic, które co roku jednak pojawiają się i fajnie promują tutaj nasz region. Jestem mile zaskoczony, naprawdę bardzo dużo ludzi dzisiaj przyszło. Jest godzina szesnasta, a do wieczora jeszcze daleko.
Impreza typowo dla nas, już dziesiąty raz, także cieszymy się, że pogoda dopisała i ludzie też.
Prezentujemy produkty pszczele, miód, pyłek i ziołomiody.
I jak co roku prezentujemy Państwu nasz asortyment, skromniejszy niż w lata ubiegłe, ale postaraliśmy się poza miodem spadziowym przygotować pełną ofertę.
My bardzo lubimy być na takich imprezach i bywamy praktycznie tam, gdzie są, odbywają się takie święta wina, jesteśmy. Oczywiście, jeśli ktoś nas zaprosi.
U nas na stoisku to wszystko, co wytwarzamy z własnych upraw, czyli miody, które robią pszczoły, wina gronowe i soki z borówki. Przyjechaliśmy się też pochwalić winem, bo w tym roku na czterech różnych konkursach zdobyliśmy w sumie jedenaście medali, cztery złote, siedem srebrnych i też chcieliśmy pokazać te wina, które tu z pogórzańskich winnic takie sukcesy zdobywają w kraju.
Jak tylko jest to święto, zawsze jesteśmy tutaj i to, była, to jest chyba największa i najprzyjemniejsza taka uroczystość i, i żeby się mogli zabawić, jak to.
Na święcie jestem za każdym razem. Bardzo nam się podoba impreza. Najsmaczniejsze wino czerwone, wytrawne od państwa Kowalówka i od państwa Zagórskich, bo tam dużo degustowałam.
O, bardzo wspaniale tutaj jest. Zadowoleni jesteśmy, tak, to jest takie tradycyjne i trzeba się z tego cieszyć, że jest takie coś.
Super impreza, piękna i to już dziesiąty raz organizujemy to co roku. Winiarze i pszczelarze spisują się bardzo dobrze, chwalą się swoimi produktami. Ciekawe informacje na temat pszczół uzyskujemy. Także społeczeństwo jest bardzo zadowolone, widać po licznym przybyciu tutaj ludzi, także to wszystko jest eleganckie.